Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Czas na kolejne wojskowe newsy. Dzisiaj będzie m.in. o zamówieniu na nowe Rosomaki z wieżami ZSW-30. Pierwsza partia licząca ponad 50 wozów ma zostać zakupiona w najbliższych tygodniach. Opowiem Wam także o dobrowolnej służbie wojskowej, która stała się bardzo popularna i z tego powodu MON zdecydował się na podniesienie limitów przyjęć. Będzie też, myślę, o ważnej informacji z USA, które podjęły kolejny krok w celu opracowania czołgu nowej generacji, następcy M1A2 SEPv3. Gotowi? No to zaczynamy! Finlandia. Coraz bliżej kolejnej partii pocisków JASSM. Nowy członek NATO już za chwilę powinien nabyć kolejne pociski z rodziny JASSM. Minister obrony Finlandii udzielił stosownego upoważnienia na zakup tych rakiet dla dowództwa sił logistyki tego kraju. Na razie nie wiemy, ile takich pocisków zostanie zakupionych i za jaką kwotę. Aczkolwiek umowa będzie zawierać standardowe dodatki, takie jak usługi szkoleniowe, logistyczne czy dokumentację techniczną. Wraz z zakupem 64 myśliwców F-35A Finowie wnioskowali o zgodę na zakup do 200 rakiet i to maksymalny limit dla tego zamówienia. Finlandia już posiada w swoich zasobach pociski JASSM w podstawowej wersji, a więc o zasięgu około 370 km. W 2012 roku kupiła ich 70 i są one zintegrowane z tamtejszymi myśliwcami F-18 Hornet w wersji C i D. Natomiast tym razem zamówienie będzie dotyczyć pocisków o rozszerzonym zasięgu ER, które są w stanie uderzać na cele oddalone nawet o 1000 km. Czyli mowa o tym samym uzbrojeniu, które niedawno i my zakupiliśmy w setkach egzemplarzy. W ostatnich miesiącach na JASSMy zdecydowała się także Holandia, która będzie ich używać w swoich F-35, a zakup około 75 pocisków mają negocjować Niemcy. Holenderskie F-35A w Nuclear Sharing. Skoro wspomniałem już o Holandii, to w jej kontekście zaszła ważna zmiana w programie, o którym w Polsce, przynajmniej część z Was, marzy, a dokładnie o dołączeniu do niego naszego kraju. Chodzi o Nuclear Sharing i o nowości, które zaszły w Holandii, która już w tym systemie partycypuje. Mianowicie do tej pory do przenoszenia bomb nuklearnych B-61 wykorzystywała ona F-16, a teraz, jako pierwszy kraj w Europie, przechodzi na F-35A. W związku z możliwościami tego samolotu, skuteczność ewentualnej misji powinna być znacznie wyższa niż w przypadku F-16. W sumie Holandia będzie posiadać aż 52 samoloty tego typu. Szacuje się, że na terenie Holandii może znajdować się nawet 15 bomb B-61. W najbliższym czasie mają być rozmieszczone nowe w najnowszym standardzie B-61-12. Aczkolwiek Amerykanie pracują już nad kolejną wersją, a więc 13, która ma mieć przede wszystkim zwiększoną moc rażenia. Do tej pory europejskie kraje w ramach Nuclear Sharing stosowały F-16 oraz Panawie Tornado, czyli samoloty już nie pierwszej młodości.
Nowy Abrams coraz bliżej. W Stanach Zjednoczonych podpisano umowę między wojskami lądowymi USA a General Dynamics Land Systems, czyli dotychczasowym producentem czołgów Abrams, w sprawie współpracy przy tworzeniu nowej wersji tych czołgów, określanych obecnie jako M1E3. Na razie to początek drogi i oba podmioty mają wspólnie określić zarówno swoje wymagania, jak i możliwości technologiczne po stronie producenta. W najbliższych miesiącach ma zostać także opracowany harmonogram prac. No i w pierwszych założeniach szykuje się nam pojazd nowej generacji. Czołg ma być zdecydowanie lżejszy od obecnego Abramsa o kilkanaście ton i osiągnąć wagę około 55 ton. Jednocześnie oprócz większej mobilności, co przy takiej masie powinno być łatwiejsze, ma się zwiększyć także stopień ochrony załogi, a zatem przy takiej masie będzie to trudniejsze. W takim układzie GDLS będzie musiał opracować nowe rozwiązania technologiczne, które pozwolą stworzyć nowy rodzaj pancerza, a także być może nowe systemy ochrony aktywnej zarówno w wersji hard kill, czyli przez fizyczną eliminację zagrożenia, a także soft kill, czyli przez zakłócenie sygnału pocisku. Zatem wyzwań jest naprawdę sporo. W zaawansowanym stadium była już kolejna modyfikacja M1A2, czyli SEP-V4, ale po doświadczeniach z Ukrainy uznano, że droga, którą podążała ta wersja, jest błędna. Mianowicie miała być jeszcze cięższa od SEP-V3, na co US Army nie chciała przystać, bo mobilność jest teraz uważana za jeden z kluczowych elementów. Jakie mogą być inne wymagania? Na pewno możliwość kooperacji z dronami, w tym z amunicją krążącą, załoga składająca się z trzech, a może nawet z dwóch osób, czy armata nowej generacji. Patrząc na to, co chce i może chcieć US Army, wydaje się, że trochę rozwiązań może zostać wzięte z Abramsu X, który, przypominam, nie był gotowym czołgiem, a demonstratorem technologii. Zatem, jeśli faktycznie GDLS uda się spełnić wymagania US Army, może mieć naprawdę czołg zupełnie nowej jakości, który przynajmniej do czasu pojawienia się konkurencji w postaci MGCS będzie wyznaczał trendy w projektowaniu wozów pancernych nowej generacji. S-300 dla Kirgistanu coraz bliżej. Zestawy obrony przeciwlotniczej S-300 i S-400 dość często są niszczone na Ukrainie. O kolejnym takim przypadku będzie także w dzisiejszym odcinku. A zatem rosyjski przemysł ma co robić i co produkować dla rodzimych sił zbrojnych. Niemniej i tak Rosja stara się wywiązać ze swoich kontraktów, a jednym z nich jest dostarczenie S-300 dla Kirgistanu. Według tamtejszych mediów wspomniane uzbrojenie ma trafić do tego kraju w najbliższych miesiącach na podstawie z umowy z 2021 roku. Podobno negocjowane są zakupy kolejnych rosyjskich systemów obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Zakup S-300 jest jednym z elementów zacieśnienia relacji między Kirgistanem i Rosją, które planują w ramach Wspólnoty Niepodległych Państw budowę wspólnej obrony powietrznej. Ciekawe, czy Kirgistan skończy jak Armenia, która również miała rosyjskie gwarancje bezpieczeństwa, a w konflikcie z Azerbejdżanem została sama. Z tymi dostawami rosyjskiego sprzętu i tak nie jest zbyt kolorowo. Mianowicie na swoje zestawy systemu S-400 czekają Indie. W 2018 roku zapłaciły za niego ponad 5 miliardów dolarów. I koniec dostaw miał nastąpić w tym roku, ale nie nastąpi. Rosja została zmuszona do przesunięcia ich na 2026 rok. I wcale nie jest pewne, czy faktycznie uda się wypełnić ten termin.
Stany Zjednoczone kupują pociski JSM. Kiedy Finlandia praktycznie kupiła amerykańskie JASSM-ER, USA zdecydowały się na europejskie pociski JSM, które będą przeznaczone dla wersji F-35A i C. Do wersji B się nie nadają, to znaczy nie do wewnętrznej komory uzbrojenia. Wersja skróconego startu i pionowego lądowania jest trochę inaczej skonstruowana i tam się po prostu nie zmieszczą. Choć z tym przymiotnikiem europejski to nie do końca, bo co prawda konstruktorem jest norweski Kongsberg, ale pocisk został opracowany we współpracy z amerykańską firmą Raytheon. Dostawy mają ruszyć od 2026 roku, a wartość kontraktu wynosi ponad 140 milionów dolarów. Obecnie planowany jest zakup ponad 260 pocisków. JSM ma zasięg nawet ponad 500 km, choć to zależy od formy lotu czy prędkości nosiciela. W przypadku niskiego pułapu, czyli w sposób najtrudniejszy do wykrycia i zestrzelenia, zasięg będzie wynosił ponad 200 km. JSM to powietrzna wersja innego znanego Wam już pewnie pocisku NSM. Są braćmi, ale nie bliźniakami. Tu macie zdjęcie, które zrobiłem w zeszłym roku na MSPO w Kielcach. Jak widać, są podobieństwa, ale i różnice. Kolejne egzosety dla Francji. Francuzi zamawiają kolejną partię tych pocisków przeciwokrętowych. W dodatku w najnowszej wersji MM40 Block 3C. Jest ona szczególnie uodporniona na zakłócenie przez środki walki elektronicznej. Nie wiemy, ile dokładnie pocisków zostało zakupionych. W tym roku, we wcześniejszej transakcji, zamówienie opiewało na 55 pocisków i pakiet modernizacyjny dla 45 w starszych wersjach. A zatem Francja zwiększa zdolności eliminacji wrogich okrętów. Egzosety to rakiety manewrujące produkowane już od 1975 roku. Mogą być wystrzeliwane z różnych platform, w tym myśliwców czy śmigłowców. Głowica bojowa waży około 165 kg, a zasięg rakiety szacowany jest na ponad 110 mil morskich, czyli ponad 200 km. Zamówimy kolejne Rosomaki. Niedługo. Portal Defense24 otrzymał informację od Agencji Uzbrojenia, że w najbliższych tygodniach podpisano umowę na kolejne długo wyczekiwane Rosomaki. Pierwsza umowa w tym roku ma dotyczyć zamówienia 58 rośków wraz z wieżami ZSW-30, które będą zintegrowane ze spajkami. Druga partia ma zostać zamówiona w czwartym kwartale tego roku i KTO będzie trzykrotnie więcej, a dokładnie 174 naszych wozów ZSW-30, które mogą być już zintegrowane z pociskami Javelin, ale to jeszcze na 100% pewne nie jest. Natomiast pewne jest to, że Rosomaki z drugiej partii mają być zamówione w wersji L. Jej najbardziej charakterystyczną cechą jest wydłużony kadłub o około 60 cm, a jednocześnie zawiera nowy silnik czy większy zasięg operacyjny. Wszystkie wprowadzone zmiany widzicie właśnie na grafice. Większa długość to także odzyskanie pływalności przez Rosomaka z wieżą ZSW-30. Ponieważ pierwsza partia naszych KTO, które są już wyposażone w tę wieżę, możliwości pływania nie posiada. Było to spowodowane zbyt małym zapasem pływalności. Wojsko uznało, że nie chce ryzykować i wymóg został zniesiony. Można powiedzieć, no wreszcie.
Na taki zakup czekamy od wielu miesięcy, a stał się on jeszcze palący po przekazaniu najstarszych wozów Ukrainie. W zeszłym roku pojawiały się informacje, że do końca zeszłego roku możemy zamówić nawet 400 rośków w wersji L. No ale niestety mamy czerwiec 2024 i nowe Rosomaki do tej pory nie zostały zamówione. Miejmy nadzieję, że informacje Defense24 rzeczywiście się sprawdzą, a szczególnie ta druga część, i pod koniec tego roku zakupimy dużo większą partię, ponad 170 wozów. Kolejne UH-60M dla europejskich krajów. Black Hawki mają ostatnio wzięcie na rynku, ale chodzi o wojskowe UH-60M, a nie S-70 produkowane w Mielcu, no ale myślę, że i tak warto odnotować ten fakt. A zatem Departament Stanu wyraził w ostatnich dniach zgodę na dwie transakcje. Szwecja może kupić 12 Black Hawków 60M z bogatym pakietem części zamiennych i pakietem logistycznym za maksymalnie 900 milionów dolarów. Do tej pory posiadała w swoich zasobach 15 takich maszyn. Drugim krajem z amerykańską zgodą jest Austria, która również chce zakupić 12 UH-60M wraz z pakietami i tu cena wyniosła ponad miliard dolarów. W jej przypadku nie było wcześniej kupionych Black Hawków w tej konkretnej wersji, ale inne jak S-70 czy 60L. Nowe czarne jastrzębie dołączą do posiadanych tam już AW-169M. Ostatnim krajem, który nabył większą ilość wielozadaniowych Black Hawków, była Chorwacja, która za ponad 270 milionów dolarów kupiła 8 takich śmigłowców, choć w jej przypadku 51% kosztów pokryły Stany Zjednoczone w ramach swoistej nagrody za pomoc Ukrainie. Ukraina już atakuje cele w Rosji. Wystarczyła zgoda USA na eliminację wrogich celów przy granicy, a Ukraina już następnego dnia wzięła się do roboty. Co prawda nie ma 100% pewności, że do ataku użyto amunicji GMLRS i wyrzutni HIMARS, bo nie znaleziono tam na przykład szczątków tej amunicji, ale wiele wskazuje na to, że to właśnie ta broń zajęła się eliminacją wrogiej baterii systemu S-300 bądź S-400. W załączniku znajdziecie link na Xie, gdzie są zdjęcia z dużą ilością ognia, dymu i zniszczonego rosyjskiego sprzętu, który ponownie nie był w stanie sobie poradzić z amerykańską bronią. Najwyraźniej Rosja radzi sobie względnie dobrze z zagłuszaniem sygnału GPS, ale z fizyczną eliminacją.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No ale to nie nasz problem. Widać, systemy S-300 i S-400 nie są takie straszne, jak już nie pierwszy raz pokazały starcia na Ukrainie. Całkiem możliwe, że kolejnym celem dla ukraińskich HIMARSów będzie teraz lotnisko w Biełgorodzie, które służy jako miejsce wypadowe na ataki na ukraińskie miasta. Dobrowolna Służba Wojskowa. Limit do podniesienia. Rozwiązanie wprowadzone przez wcześniejszą ekipę, czyli Dobrowolna Służba Wojskowa, okazała się sukcesem i cieszy się sporym zainteresowaniem. Limit ogólny powołań wynosi obecnie 34 550 osób i do końca kwietnia tego roku skorzystało z niego 16 800 osób, czyli prawie 49%. Czyli prawie 49% limitu został wykorzystany. I tak na marginesie prośba o pomoc, bo za bardzo mnie to intryguje. W przekazach medialnych pada informacja, bazując na tych samych liczbach, że wykorzystano 56% limitu. Dajcie znać, widzowie, czy ja czegoś nie rozumiem, czy ja po prostu liczyć nie potrafię. Wracając jednak do głównego wątku. Miesiąc maj miał być jeszcze bardziej obfity w ochotników i limit został wykorzystany prawie w 70%. W związku z tym zapowiedziano podniesienie go o 10 tysięcy miejsc, a szef MON stwierdził, że zrobi wszystko, aby osoby, które chcą służyć w polskim wojsku, mogły to zrobić. Przy okazji minister stwierdził, że tak gwałtowny wzrost kandydatów może wynikać z projektu SZPEJ, który ma radykalnie poprawić wyposażenie żołnierzy w takie elementy jak nowe kamizelki kuloodporne, mundury czy buty. Co do DSW, to w skrócie wygląda to tak, że mając 18 lat i polskie obywatelstwo, możecie zgłosić się do takiej służby. Na początku odbędzie się 27-dniowe szkolenie podstawowe. Po tym można zrezygnować albo udać się na 11-miesięczne szkolenie specjalistyczne. Następnie ponownie decydujecie. Przechodzicie do rezerwy aktywnej, do wojsk terytorialnych albo do służby zawodowej. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o dobrowolnej służbie wojskowej, no to w opisie znajdziecie link, gdzie dokładnie wszystko jest opisane. Belgia także kupuje H145M. Kończymy informacją o kolejnym kontrakcie dla Airbusa. H145M stał się ostatnio niezwykle popularną maszyną. Swoje egzemplarze kupiły m.in. Wielka Brytania czy Litwa, a na ponad 80 śmigłowców, w tym w wersji bojowej, zdecydowały się Niemcy. Belgia z kolei zamawia 17 maszyn w zamówieniu podstawowym i 3 w ramach opcji. Co ciekawe, mają one zastąpić w tamtejszych siłach zbrojnych m.in. 4 dużo większe NH-90. No i to tyle, dla dziś dla Was przygotowałem. Dzięki za poświęcony czas. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału, no i oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Trzymajcie się, miłej środy i do następnego materiału. Hej!